Hej, cześć i czołem. Ten film jest nakręcony dla mnie. Chciałem Wam opowiedzieć o zmianach w moim życiu zawodowym. Może nie wszyscy wiedzą, ale jestem związany z motocyklami, z branżą motocyklową od dziewięćdziesiątego trzeciego roku, a pierwszy film Motosapiens powstał, kiedy pracowałem już po paru latach, powiedzmy, <laughs> związanych z innymi salonami, a w salonie Motostyl na warszawskiej Pradze. A bardzo serdecznie pozdrawiam Piotra i całą ekipę, Marzenę i całą załogę, no dobra, nieważne, bardzo fajni ludzie i filmy Motosapiens miały pokazywać nie ich produkty, które, które sprzedają w swoim salonie i nie była to nigdy współpraca na zasadzie takiej, oni mi zlecali, co mam mówić, co mam robić i dostałem za to hajs. Idea była taka, żeby Motosapiens był prawdą, odartą z marketingu, którą każdy motocyklista, bo ja jako motocyklista chciałem innemu motocykliście pomóc w doborze ciuchów, powiedzieć mu co, jak działa i dlaczego. Trwało to przez e, jakiś czas, no i moja ścieżka zawodowa wyszła poza ramy pracy w salonie motocyklowym i zatrudniłem się w Intercarsie, w dużej korporacji, w dziale motocyklowym, konkretnie w dziale części motocyklowych. Też bardzo serdecznie pozdrawiam całą ekipę, chłopaków, dziewczyny, ekipę chłopaków i już dziewczyny. A w tym dziale spędziłem pięć lat i było to pasmo niesamowitych sukcesów i przygód, także dobra, nieważne. I znowu, żaden film nie powstał na zlecenie Intercarsu. Intercars jest rzeczą, którą... <laughs> Intercars. Motosapiens jest takim tworem, który jest kręcony po godzinach pracy, w weekendy. To jest moje hobby i ono będzie prawdopodobnie jeszcze bardzo długo funkcjonować, chyba że osoba, z którą jestem związany, będzie mówiła, że to już jest jakby dramat i nie chcemy tego robić. Ale to będzie nasza wspólna decyzja, jak to zawsze jest z kobietą i mężczyzną, jest to wspólna decyzja. <laughs> W moim życiu, ja nic innego nie umiem robić. Nie mówię o filmach, tylko o pracy zawodowej. Jestem związany z tą branżą od zawsze i będę w niej do ostatniego pewnie tchnienia, które będę miał, chyba że będę miał piękną emeryturę i nadal będę jeździł tam motocyklem, więc nie, nie lękajcie się, tu się absolutnie nic nie zmienia. Natomiast moim marzeniem zawsze było tworzenie ciuchów motocyklowych. Posiadanie, żebym miał wpływ na to, jak one są robione i dlaczego są robione. Stąd moje heheszki, śmieszki i te filmy, w których opowiadam o tym, co według mnie działa, a co nie działa. Fajne jest to, że niektóre marki na to reagują, niektóre nie reagują. Oczywiście no, takie firmy jak Dainese, Alpina czy tam inne, no na pewno nie wiedzą, że istnieje w ogóle, więc nie o to chodzi. Ale po rozstaniu z Intercarsem, które było bardzo dżentelmeńskie, wzruszające, ekipa e, zrobiła mi niesamowitą niespodziankę, także dziękuję. Pojawiła się oferta pracy, którą byłbym idiotą, gdybym nie skorzystał, ponieważ marka Shima szukała kogoś takiego jak ja, kto wypełni im tą przestrzeń, która będzie właśnie syntetyzowała tą wiedzę z rynku przez produkty do ich produktów. No jakby masło maślane. No ale dzięki temu ja będę się mógł realizować jako Motosapiens zarówno bezpośrednio w osiem godzin dziennie w pracy, bo będę robił dalej to, co tak naprawdę chcę robić, a po godzinach będę mógł dalej robić Motosapiensa, bo im to w ogóle w niczym nie przeszkadza. Ja się jakby lubię wypowiadać na temat rzeczy, które mi się podobają, bo nie podobają. Tylko powiedzmy, że od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będę sam się kopał własną nogą w czoło, bo to ja będę miał wpływ na to, jak to jest zrobione, a potem będę o tym mówił, że to jest idiotyczne, więc jakby no chyba nie do końca jest to rozsądne. Ale w związku z tym rodzi się w mojej głowie wątpliwość. I to jest pytanie do Was. Czy, żeby nie być hipokrytą i żeby nie być posądzanym o to, że teraz będziemy gloryfikować markę Shima i panowie z Rebel Horna, pozdrawiam serdecznie, nie będą mogli spać, bo teraz ja będę mówił dobrze o Shimie, a źle będę mówił o Rebel Hornie. E, więc pytanie do Was. Czy powinniśmy ograniczyć teraz e, ilość produktów Shimy na naszym kanale, czy nie? Jakie jest Wasze zdanie? To jest dla mnie super istotna informacja, bo jakby dla mnie najważniejsza jest moja tożsamość i ważne jest to, żebym zachował suwerenność. Więc ja i tak będę gadał to, co chcę, ale chciałbym, żeby odbiorcy mieli realny wpływ na to, co się na tym kanale pojawia, żeby był dalej interesujący. Także piszcie pod filmem i dajcie znaka, co w ogóle myślicie o tym. I tu uwaga dla wszystkich marek, producentów lub sklepów, salonów, które udostępniają nam produkty do testów. Nie lękajcie się, to się nic nie zmieniło. Przez większość mojego życia i tak pracowałem w jakiejś branży motocyklowej, czy salonie, czy firmie, która ma w swojej ofercie ciuchy motocyklowe i zawsze byłem obiektywny i to się absolutnie nie zmieni. Także do zobaczyska w następnym filmie, czekam na Wasz feedback i pa, pa, pa.